W smoku na skiecie mi stoi.
Co ja robię, ty? Co ja robię?
Chowaj, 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 chowaj.
Patrzę biało, kurwa.
Brawo, brawo.
Spierdalam wrapa i leżę na tym krześle.
Dobra, zamknij pizdę. <laughs> Bo ja nadal w głowie mam, że smoke'owi w smoku Dasiowi stoi.
W skiecie mi stoi. Ja pierdolę.
Dasiu, może nie graj tej skiety lepiej, jak macie tak.
Dasiu, sto... stoi ci w smoku, Dasiu cały czas przyjebane.
W skiecie mi stoi.
Trzcina, daj mi broń.
Tyle emocji.
Broń, broń.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Chłop co ma trzy stoi i kurwa mnie o broń zaskamował.
W skiecie mi stoi.
No ale dobra, kurwa, już nie daję info wcale.
Okej.
O, okej, w końcu.
Wypierdalaj.
Białą.
Ninja. Podwójny ninja.
Pod drewnem. I fire, fire.
Zabiłem fire.
Pod tobą.
O, Solar się wypierdala za trzy.
Nie no, ginę, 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 kurwa. Nienawidzę tej mapy. Kurwa.
Ale bym chciał, żeby ktoś mi też konia zwalił.
Bez przesady.
Na przykład Dasia matka.
Ja, ja. O. Czemu zawsze, czemu zawsze stara Dasia ma lepiej?
Bo, bo jest bardziej doświadczona w, w zawodzie.
Oj, tu bym się sprzeczał.
Oj, jeszcze ci nie waliłem konia, stary.
Nie, no stary, ona jest wyrobiona.
Jak wychodzi?
Zapustam.
Za pustą.
I okno! I okno wyskoczył.
Reload ma.
Damian.
Damian.
Dostał
Aż sobie łyczka piwka weź.
Co cofnąć?
Kon. Do prawej dżungla.
Jakby stary go z drugiego pokoju wołał, nie? Co mam zrobić?
Bo ja nie słyszałem.
Jeszcze kon.
Nie będę teraz szedł, gram lodówkę, kurwa.
To zastopuj. No nie da się zastopować. A ty pierwszy.
Co on robił, ty?
Kuchnia.
Widziałeś okno.
Albo za B S-em.
Nice.
Jeszcze za B S-em chyba.
Co?
Nie, nie, nie.
No, mówię, fake info w chuj, no. Short. Co on robi?
Powiedziałem albo za B S-em, ty kurwa kondonie jebany.
I bez, za bez.
Pieprzaj! Kurwa! Kurwa! No kurwa!
I kuchnia już.
Short.
I short.
Zamknij ten ryj.
Ej, co się dzieje, że znowu zaczęliśmy przepierdalać rundy, kurwa?
<laughs> Też to słyszałeś? Tak. U kogoś tam, U kogoś tam stary w tle.
Kogo to?
Zamknij ten ryj.
Rampa. Biało.
Odpuszczam mi.
Pojechał już Tetris.
Jeden po headzie, muszę przeładować.
Ej, lagi mam jakieś.
Ej, Tetris stary.
I pałac.
Patrzę pałac.
Jeszcze Tetris. Jeszcze. Tetris.
Minus.
Nice. Skaczcie. Skaczcie.
Boom!
Gdzie skaż?
Dobra, jedziemy.
Ej, smoke niezły, no nie?
Gruba od razu może, gruba jest.
Jest gruba.
Gruba minus.
I to.
Pączek, ładuję.
Dwóch. Jeszcze jeden prawo ściana. Super. Trzy, trzy na dwa macie.
Ja mam pakę. Przebili mi.
Dobra, ci.
No jak kurwa.
Last low, last low.
dwa H P, no. Nie ma kulek.
Pusta.
Zajebiście.
Ja pierdolę, no.
Twoja runda, Damian.
Nie no, rozjebany jest.
Jedna kula, dwie, śmie- dwie karetki. Raczej donat. Ale go
Kurwa.
Kurwa, no ładnie, ej, ładnie.
Ej,
Po chuj,
Zajebiście.
One, two, three, four. Slats of wood come off the ground. Hold 'em up and nail 'em down. Turn around quick by the grabbing partner.
Pozdrawiamy The Biggest Cyrex dziewięć dziewięć siedem.
Here we
Widać, że fanatyk policji. I pozdrowienia dla, jak sam napisał, dla jego starej, która się właśnie buja do tego bangera.
Up, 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 go the fiend.